Patrzymy na nowe trendy związane z rozwojem miast, z rozwojem społeczeństw. Tak chcemy działać, aby nasze miasto mogło się rozwijać. Nie możemy zrobić tego sami jako urzędnicy. Dlatego poprosiliśmy Was, różne środowiska tutaj, abyśmy wspólnie zaczęli budować nasze miasto. Bardzo dziękuję, że tutaj wszyscy jesteście.
To jest niesamowite, że dostrzegamy po prostu tak dużą wartość w małych rzeczach, takich jak właśnie zieleń, zieleń za oknem, bo to pokazuje, że ludzie trochę zmieniają perspektywę patrzenia na miasto.
Energetyczny i spółdzielczy.
Takie spotkania są w zasadzie jedyną sensowną formułą na poszukiwanie strategii rozwoju miasta, dlatego że wykorzystuje zarówno energię władz lokalnych, jak i tych wszystkich środowisk, które prawdopodobnie miałyby mniejszy oddźwięk czy mniejszą siłę przebicia bez tego typu spotkań.
Jest to pierwsze tego typu wydarzenie, tak, tak duże wydarzenie, gdzie kumuluje się w jednym miejscu pomysły ludzi z różnych części miasta, ludzi pracujących w mieście, ludzi mieszkających w mieście, ludzi mieszkających poza miastem, ale pracujących w mieście. Pomysł super.
Widzimy, że jest to miasto, które wymaga dużej zmiany, które powinno być spójne, które powinno być atrakcyjne, z którego moglibyśmy być dumni, które powinno być zielone, przyjazne, ale jednocześnie tętniące pewną energią.
To wszystko powinno się pewnie też sprowadzać do tego, że ludzie chcą tutaj zakładać rodziny i chcą w ramach tego całego ładu społecznego mieć poczucie bezpieczeństwa, stabilizacji i świadomość usług komunalnych i publicznych na wysokim poziomie.
Najbardziej zaskoczyło mnie to, że ta wizja, którą przedstawiliśmy, nowa wizja miasta, KONIN, Zielone Miasto Energii, ona się wypełnia pomysłami i że ludzie rozumieją tę wizję, że chcą nią podążać.
Najbardziej wybrzmiewała dzisiaj energia ludzi, energia relacji, kreatywność i współtworzenie. Bardzo chcemy włączać wszystkich w tworzenie strategii, w tworzenie miasta i chcemy przekonać, że każdy z nas ma wpływ na to, co dzieje się w mieście i że współdziałając razem możemy osiągnąć znacznie więcej.